Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem będzie mistrz K S W w kategorii średniej Paweł Pawlak, czyli dwóch łysych na wywiadzie.
Także to że będzie gruby wywiad w takim razie. E, także siemaneczko wszystkim, witam serdecznie. Także dokładnie mówisz, e, mistrz K S W, e, przy telefonie.
Przy telefonie.
<laughs>
Zanim przejdziemy oczywiście, Pawełku, do tych spraw wszystkich M M A i tak dalej, powiedz, jak było na wakacjach, bo tam troszeczkę byłeś na wyjeździe, chyba w Wietnamie, tak? Z tego, co mi pisałeś, z tego, co pamiętam.
E, tak, dokładnie. Znaczy ja w sumie długi miałem taki urlop, ponieważ po walce jeszcze były tam, e, święta dwudziestego szóstego, już byłem w górach. E, tutaj u mojego partnera też Veritasa tam na pięć dni. Wróciłem dosłownie na jeden dzień, e, żeby przeprać ciuchy i do Wietnamu na jedenaście dni, więc, e, fajny trip, tak mocno odpocząłem, ale coś zmusza mnie do szybkiego powrotu do treningu. Także jestem.
Także jesteś...
<laughs>
A jak w ogóle w tym Wie-, Wietnamie było? Bo generalnie no, te kierunki, e, sobie często dużo ludzi poleca właśnie, jak się tam wybierają.
No, ogólnie taki duży spokój generalnie, jak mam być szczery, w Wietnamie. Widać, że to jeszcze dopiero tak powiedzmy raczkuje, choć naprawdę ta wyspa Phu Quoc, na której byłem, to tak mocno na turystów mocno działają. Tam w rogu w ogóle stworzyli sobie Wenecję, Disneyland, jakieś akwaparki. Naprawdę to tak fajnie, w ogóle to jest, e, miasta widmo też stworzyli, tak naprawdę nikt tam nie mieszka, ale to ma chyba dobrze wyglądać tylko, bo to normalnie niektóre te ulice wyglądają jak jakieś atrapy go, normalnie, wiesz, żeby...
Super.
E, tam jest parę ulic takich mocno turystycznych, a jakby otoczka dalej, żeby nie było widać tej bidy takiej, e, to normalnie jakby to było, nie wiem, e, jakaś atrapa w ogóle z, kar-, z kartonu zrobione, nie? Więc takie to jest śmieszne ogólnie. E, no ale mają tam parę tych punktów takich, że na bogato, ale reszta to wiesz, no tak trochę, e, bieda ogólnie, ale ogólnie jest to kierunek, em, bo jak ktoś był w Tajlandii, no to wiadomo, że w Tajlandii jest tak troszeczkę, e, jak to grzecznie powiedzieć, e, że tam, e, mocno tak, em, czasami patologicznie, tam dziewczyny mocno zaczepiają, e, i tak mocniej tam jest jakby rozrywka, e, że nawet jak idziesz, e, ja byłem też z żoną i synem w Tajlandii, no to normalnie mnie też kobitki zaczepiały, nie?
Tak. No.
A tam w Wietnamie, no to wiesz, e, to pełna kultura.
Wiesz, nie zawsze wiadomo, czy kobitki, nie?
<laughs> Ty, może mnie faceci zaczepiali rzeczywiście.
<laughs>
<laughs> Tam <laughs> za dupkę mnie klepnęli.
Może tak, nie?
<laughs>
Oj, czy ten wywiad będzie wyśmienity.
No, łysy z łysym się dogada, więc będzie dobrze.
Będzie dobrze.
<laughs> Także Wietnam jest typowo taki skromniejszy i kulturalniejszy generalnie, nie?
A...
Ale masaże, wszystko też są takie, oczywiście normalne masaże bez jakichś finałów, bez finałów.
Normalne masaże. Bez finałów.
<laughs>
A powiedz mi, a ty generalnie lubisz tak ogólnie podróżować po świecie? I gdzie, gdzie jest jakieś miejsce, gdzie jeszcze nie byłeś, a chciałbyś polecieć, pojechać?
E, No tak, ja dużo ogólnie podróżuję, tam w Oktopusie się ze mnie śmieją, że ja więcej w podróży niż na treningu. <laughs> Choć wiadomo, e, ja uważam, że trzeba łapać te chwile jak najwięcej, bo różnie bywa w życiu. E, Twoje życie nagle może, wiesz, zastopować i może cię nie być przez różne okoliczności w życiu, więc nawet wypadek czy coś, więc trzeba łapać tych chwil, dopóki można i czerpać z tego życia jak najwięcej, bo życie czasami bywa kruche, więc e, ja tu lubię podróżować, no mam plany generalnie w tym roku e, do Japonii na pewno po, polecieć albo do tych Stanów, zobaczymy generalnie, który wybiorę, a może wybiorę te dwa kierunki, wszystko zależne jest jak moja walka, kiedy walka i jak to wszystko się ułoży, jak, jak żona będzie miała urlop też, bo już e, <laughs> wzięła u- trochę urlopu na tamten rok i, i no w tym roku też już prawie dwa tygodnie, więc, więc też tak trochę grubo.
<laughs> Tak.
Chyba że się zwolni i będę e, <laughs> i będzie tylko podróżować ze mną. <laughs>
Wiesz, jak załatwisz dobrą podwyżkę u Woja, to wiesz, może...
O, o to właśnie walczymy, o to właśnie walczymy, no bo ja mam ostatnią walkę w kontrakcie, także no poproszę pieniążki na podróże. <laughs>
Ale i co, już, się, już Artur zaczął coś negocjować z K S W generalnie i z Wojem, czy dopiero te rozmowy są przed wami?
Nie, no są przed nami, tak? Wszystko zależne jest od tego, czy jakaś walka może będzie w przyszłości, więc y, jeśli będzie, to myślę, że te rozmowy będą przyspieszone, więc y, będziemy działać, tak? Żeby jak najlepiej. Wiecie, no ja już tak naprawdę zrobiłem siedem walk w K S W, jestem niepokonany. Y, Mało jest chyba takich e, zawodników, którzy jeszcze mają trzy obrony pasa i nie mają żadnej porażki w K S W, więc myślę, że no zasługuję na dobre pieniądze w K S W, nie?
To przejdźmy do, do tej twojej...
A tym bardziej nawet widać po tej gali w Łodzi, no, że jak ja walczyłem czy na ważeniu, no to było takie pierdzielnięcie, że jakby byłem najbardziej tam e, l- lubianym zawodnikiem, więc myślę, że ludzie mnie raczej lubią oglądać, nie?
No raczej tak. No właśnie przejdźmy do tej twojej obrony z Lajdem Zerhounim. Co się tam stało, że zachciało ci się kończyć, nie?
A to był przypadek, wiesz, ja nawet sam, sam się zastanawiam, co tam się wydarzyło.
Przypadek.
<laughs> Nie, ogólnie no to obalenie, które zrobił Lai, to też pewnie wyszło tak trochę przypadkiem z jego strony, bo ja pu- puszczałem często tego backfista, przyzwyczaił się i po prostu byłem blisko z tym backfistem i mnie złapał po prostu tak w pas. A ogólnie czułem, że on taki słaby fizycznie był i czułem po prostu tą nogę, tak e, no czasami mi ta e, skrętówka, no później balacha e, wychodzi na treningach, bo jak mam taką pozycję z półgardy, to, to ja często do tego idę. Choć ogólnie rzadko się zda, rzadko jestem w takiej pozycji, żebym był na dole, jak mam być szczery.
No tak.
Więc myślę, że w K S W to kurde nawet nie pamiętam takiej sytuacji, żebym był na dole.
Ja chyba też nie.
No ja, ja raczej, wiesz, albo wstaję bardzo szybko, albo mi nikt mnie nie sprowadza, nie? No bo mnie ciężko sprowadzić, więc rzeczywiście, no teraz tak jak sobie analizuję szybko, to nie było takiej sytuacji. No, a nie, no raz mnie chyba Janikowski w pierwszej, ale to ja dosłownie wstałem od razu, ale żebym leżał e, i tam tyle, ile teraz leżałem, to raczej nie, nie było takiej sytuacji.
W pierwszej walce, no.
Więc no, dlatego ja tam nawet puszczałem okejki narożnikowi, że na spokojnie, że, że nie będę wstawał i tak dalej, bo tak czułem po prostu tą girę, nie? Więc musiał sobie tam pouderzać w tą nogę, to też żadnej szkody mi nie wytwarzało, więc y, naprawdę fajnie to weszło. Mówię, jedynie co jestem jakby, mm, ja ogólnie nie jestem jakoś zadowolony z tej walki, ponieważ w tej czwartej rundzie tą wątrobę dostałem i musiałem tak przetańczyć tą czwartą rundę. Dobrze, że Laj też nie zobaczył, choć to też jakby efekt wysokiej gardy mojej, bo sobie ją testowałem, znaczy robiłem długo, pięć miesięcy robiłem tą e, wysoką gardę, ale ładnie zrobił tego haka takiego wydłużonego, on też takie długie ręce ma i, i ogólnie dobrze trafił.
No, wielkie, no.
E, ale no uważam, że garda też była fajna, bo to coś, e, jakaś nowość, że tak powiem, była, więc mało kto tak walczy, żeby w ogóle taką gardą walczyć dziwną, nie? Tak pokracznie. Także no trzeba się rozwijać generalnie i, i jakby no rozwijać swój jakby kunszt y, sportowy, nie? No i było widać, że ta garda trochę taka dziwna była dla, dla Aida i nie mógł się też w niej odnaleźć.
A czułeś w ogóle jakąś rdzę w tej walce? No bo tak naprawdę poza tą czwartą rundą, no to ta pierwsza, pierwsza była taka trochę nerwowa, zwłaszcza ten początek, gdzie tam on, no ta, jak to on, dosyć mocno ruszył do przodu.
No wiesz, ja wiedziałem, że tak będzie, tak? No on wszystko, <laughs> przecież on ma cztery nokauty w pierwszej rundzie w K S W, a tak naprawdę jak się bił z Paczuskim, no to też go naruszył i po, porozbijany był Paczuski i też go trafiał, tak?
Tak, no.
Więc Paczuski go trafił chyba wtedy prawym i on upadł wtedy, nie? Więc to i tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt poszło, bo on tak walczy, że albo, albo zginie, albo, albo, albo znokautuje, nie? Więc e, ja niestety nie mam nokautującego ciosu. E, ale jestem rozbijający, tak jak nawet było widać. Więc ja wiedziałem, że tak będzie to wyglądała ta walka, więc musiałem być uważny przez ten czas, choć wydawało mi się, że po tej trzeciej rundzie to on już będzie dętką. No ale uratowała go ta czwarta runda, że mnie trafił i musiałem trochę uspokoić się i dzięki temu, że ja się uspokoiłem, to on odpoczął też, tak? Więc dlatego miał tam więcej siły, nie?
No mi się też podobało w tej walce, że ty powróciłeś do tej swojej starej, dobrej broni, której zawsze byłeś słynny, czyli z tych łokci w parterze, no, które działały ewidentnie, nie?
Gumowych łokci.
Co?
Do gumowych łokci.
Tak, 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 tak.
Bo niestety nie porozcinałem go za bardzo tymi łokciami, aż sam byłem w szoku. Nie wiem, czy to przez tą przerwę mi zardzewiały łokcie i...
Trzeba naostrzyć, trzeba naostrzyć, nie?
i właśnie, muszę chyba wrócić do tych swoich starych treningów, gdzie, wiesz, uderzałem łokciami w drzewa i na piszczelami i wtedy one rozcinały swoich, moich przeciwników. A teraz nie wiem, co się wydarzyło, że tak się później śmiali ze mnie w, w klubie, że tyle łokci waliłem, a nic nie zrobiłem.
A czułeś generalnie taki już, jak już wygrałeś tą walkę, taki oddech, wiesz, że po tych kontuzjach, po tych problemach z gronkowcem i tak dalej, w końcu powrót w dobrym stylu, przed czasem i u siebie.
No, wiesz, no ja żyłem tym generalnie od sierpnia. No nie będę ukrywał, że byłem pewny, że będę bił się z Piotrkiem. To żyłem tym dniem, bardzo ciężko trenowałem. Tam dopiero chyba koniec września dowiedziałem się o zmianie. Ale tak czy siak plan się nie zmienił. No. Też nadal chciałem być bardzo dobrze przygotowany i udowodnić sobie, że mogę to zrobić. Udowodnić też niedowiarkom, którzy we mnie zwątpili i tak dalej, że, że wiesz, że Pawlak powróci i zrobi robotę tak jak zawsze. Ale no mówię przede wszystkim sobie, tak, no bo wiesz, ja dużo hejtu w życiu już przeżyłem tak naprawdę po U F C, wiesz, tam e, po Błeszyńskim nawet jak taką walkę pijaka zrobiłem, że ledwo żyłem, miałem siłę na jedną rundę, ten remis co był, co wiesz, większość ludzi nawet by do walki nie wyszło, bo ja byłem chory mocno. Ja wiedziałem, że mam na przykład na jedną rundę walkę, nie? A, a hejtu, wiesz, dużo było w tym wszystkim, tak? Czy po U F C, że jestem zerem. Więc wiesz, ja to robię dla siebie przede wszystkim, dla swoich ambicji i ja chciałem po prostu dla siebie zawalczyć i udowodnić sobie, że jestem cały czas mocny, no i to sobie udowodniłem, tak? Więc wierzę w, teraz trochę w swoje zdrowie, że znalazłem na to sposób i, i że jeszcze parę tych walk zrobię, tak? No w tym roku trzydzieści siedem lat, już niedługo, bo <laughs> w lutym, ósmego lutego mam urodziny, więc y, początek roku.
<laughs>
Także chciałbym jeszcze te dwa lata sobie powalczyć, y, te cztery walki zrobić, no choć zobaczymy, co to tam, wiesz, co jakieś aniołki mają na mnie plan, więc może będę tak się bił długo jak, jak Mamed. <laughs> To byłoby fajne.
Jak mamy.
<laughs> Ale no wiecie, no wszystko zależy od zdrowia tak naprawdę, no jakiś tam plan e, aniołki na mnie mają, więc e, wierzę, że mają dobry plan i od dłuższego czasu wszystko się układa, więc jestem zadowolony.
A ty też na Instagramie wrzuciłeś post, że koniec leżakowania, czas wracać do ciężkiej pracy, gdzie, z kim, o co, jak myślicie, kto będzie moim kolejnym rywalem. Powiedz, czy już właśnie toczą się rozmowy na temat twojego występu, no i ja się zapytam wprost, czy jest w ogóle opcja taka, żebyś wystąpił na gali K S W w Gorzowie.
Ogólnie to, jak ma być szczery, to to ja robiłem, bo patrzę, e, Mamed se wstawił posta, Kuber se wstawił posta, mówię, dobra ty, <laughs> walimy i też se wstawię coś. <laughs> I wszyscy zaczęli pisać, nie? Udostępniać to i tak dalej, robić sobie jakieś tutaj, wiesz, że ja już mam walkę klepniętą i tak dalej. Co prawda wróciłem, trenuję, tak? No bo wiadomo, że e, ja lubię bardzo trenować i, i się rozwijać, więc e, wiadomo, że trenuję. I trenuję dosyć solidnie, ale no tak to sobie po prostu tego posta wrzuciłem tak trochę e, pod, podgrzać generalnie, bo wszyscy zaczęli wstawiać te posty, mówię, dobra, to też wstawię. <laughs> Ale nie.
Ale jakby ci pojawiła propozycja, e, wiesz, no nie jest tajemnicą, że Piotrek się spotkał z Wojkiem, były rozmowy, że to idzie no, w lepszym kierunku niż ostatnie tam, nie wiem, trzy cztery miesiące. No i wszyscy się, no wiadomo, Kuberski sprzedał w zeszłym roku bardzo dużo biletów na Gorzów, no pewnie K S W by go tam chciało. No i pytanie, czy ty po prostu, jakbyś, nie wiem, dostał telefon za tydzień, że jest taka propozycja, czy po prostu czy byłbyś gotowy, czy jednak uważasz, że to jest jednak za wcześnie i wolałbyś po prostu później?
No ja to nawet po wywiadach mówiłem, że mi bardziej pasowałby jakieś okolice czerwca generalnie, e, ponieważ ja muszę zrobić okres siły, bo nie robiłem w ogóle takiego mocnego okresu siły po tym w ogóle jak e, po Gronkowcu, po, po tym zerwanym P C L-u.
No, to pamiętam.
E, ja wróciłem do przygotowań, wiadomo, tam coś z, z Dawidem Pepłowskim e, działaliśmy też siłowo, ale to nie był cały cykl jakby siłowy, tylko taki powiedzmy wstępny, więc my musimy zrobić jakby okres siły, więc ja ogólnie, no mówię, dla mnie pieniądze nie są priorytetowe ogólnie, tylko to, żeby zrobić mega formę i być z siebie jakby dumny z tej formy, którą zrobię, tak, więc mnie jakby pieniądze nie będą przekupywały, choć chyba że jakaś, wiesz, wyjątkowa walka, która naprawdę mnie jara, ale na pewno na marzec to nie byłbym gotowy, żeby się przygotować, nie? Choć mimo mam dobrą wagę, tam też się pilnowałem trochę na wakacjach, ale no marzec to zdecydowanie za wcześnie by było, więc myślę, że raczej taka data odpada, nie?
A w ogóle bierzesz takie coś pod uwagę, że teraz, no załóżmy, no, że w Gorzowie Piotrek wystąpi i załóżmy zawalczyłby z Michałem Michalskim, to ty byś zawalczył wtedy z, z wygranym, czy może po prostu chciałbyś no, próbować tej walki z Mamedem?
No wiesz, no to co życie przyniesie, to wezmę tak naprawdę. Ja nigdy nie wybierałem przeciwnika. No wiecie, ja po powrocie chciałem od razu najmocniejszego skurczysyna, Piotrka Kuberskiego, tak? No to chyba samo, samo świadczy o sobie, tak? Że ja sobie nie wybieram rywali. Ja jestem tylko pracownikiem K S W i, i oni, oni decydują o wszystkim tak naprawdę, kto z kim walczy i tak dalej. Ja podejrzewam, że Piotrek też raczej nie będzie się bił w marcu, no nie wiem jak te rozmowy idą, ale raczej ten post, który dodawali, to nie było pokazane, że mają przedłużony kontrakt, nie? Więc wydaje mi się, że oni to jeszcze rozmawiają na temat tego, a Gorzów jest kiedy? W marcu, więc, więc mi wydaje mi się, że raczej nie będzie walczył w marcu, a pewnie później, nie?
W marcu, w połowie, no.
Więc ciężko mi to powiedzieć, nie? Jaką, jaki oni mają tam plan na to, nie? Na mnie na No mów, mów.
Wiesz co, też się w, hmm? Też się w kuluarach mówi o gali, że w tym roku może być gala Epic, no bo tam Maciek Jawulski też mówił, że jest taka możliwość. Ty byłbyś w ogóle, nie wiem, czy może coś słyszałeś na ten temat w kuluarach i czy ty w ogóle byłbyś chętny na walkę, nie wiem, czy w innej formule, czy w jakiejś mm, zmodyfikowanej formule M M A, nie wiem, w zasadach Pride, czy jakąkolwiek innej tam modyfikacji, czy ty byłbyś w ogóle chętny na, na taki występ? No bo na pewno jak będzie Epic, no to wydaje mi się, że no Mamed tam będzie obowiązkowy, no.
Wiesz, no pewnie, no słyszałem, że na początku roku miał być jakoś Epic, w pierwszej połowie, nie? Coś takiego się mówiło.
Hmm?
Słuchajcie, no ja jestem taki, że no, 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 że nigdy jakichś wyzwań nie odpuszczam, e, więc jeśli będę w formie, to chętnie zawalczę. No jeśli to miały być zasady Pride, no to też czemu nie, no jestem jak zawsze na tak, więc wiesz, to byłaby najbardziej przybliżona walka do tego, co kiedyś oglądaliśmy, tak, więc, więc to też byłoby nowe doświadczenie i na pewno bym czegoś takiego spróbował.
No tak, tak, tak.
Wiadomo, że to też musiało być to pewnie trochę więcej płatne, bo to jest bardziej niebezpieczne dla zdrowia też, nie? Więc, y, więc myślę, że tak, no choć wiadomo, ta forma jest najważniejsza, żeby była, nie? I to by musiało być jakoś kwiecień, maj wtedy, nie? Może czerwiec, tak, żebym ja też był przygotowany, więc, więc y, dla mnie priorytet jest y, mieć dobrą formę.
Że czerwiec, no.
E, ale no myślę, że kwiecień, maj, czerwiec, no jakby było, no to jeszcze dałoby się coś z tego wyrzeźbić, nie? Wiesz, też nie jestem zalany jakiś, wiesz, mam tam to dziewięćdziesiąt cztery kilo, więc, więc myślę, że dobra waga jakby startowa u mnie, nie?
A w ogóle ty bierzesz taką opcję pod uwagę, że jakbyście się nie dogadali z K S W, że po prostu pójdziesz gdzieś indziej?
Nie, myślę jedynie to e, U F C.
U F C, powrót.
<laughs> Dokładnie. Choć nie, ja się śmieję, wiesz, ja już jestem za stary tak naprawdę U F C, no bierze raczej młodych zawodników, y, a nie dziadków już tak naprawdę, nie? Więc ja myślę, że moją drogą, no wiesz, wszystko zależne też jest, czy się dogadamy, ale myślę, że tak, no wiecie, no już trochę się bije w K S W, dobre walki tu daję, e, dobrze się też czuję tutaj w K S W, więc y, czas pokaże, co będzie, ale no myślę, że raczej się dogadamy, nie? Jeszcze jak fajne walki będą mi dawać, no to, no to jak, no ja też jestem lojalnym człowiekiem raczej, więc, y, ale no też wiadomo, że trzeba szanować też z drugiej strony i też jakby jakoś to oddać, e, wiesz, mi, nie, że ja to raczej zawsze byłem, to co K S W powiedziało, każdego przeciwnika ja nigdy nie wybrzydzam, ja nigdy nie wy, ja nawet nigdy jakiegoś rywala nie od, odmówiłem czy coś, zawsze było, żeby ten to ten, ten to ten, wiesz, tak, e, mi na przykład zmieniali czasami po trzy razy rywala, bo wypadał Scott Askham, później Leszko, później na przykład Tom Breese i wiesz, ja wszystko mówiłem, nie ma problemu, więc wiesz, no to też myślę, że to też trzeba brać pod uwagę i wiesz, jak mam ostatnią walkę w kontrakcie, to też pokazać, że wiesz, że to szanują, nie?
Mhm. A miałeś okazję oglądać wczorajsze K S W sto czternaście w Radomiu?
E, tak, oglądałem, bo właśnie wczoraj też robiłem rozpiski na mm, te moje zawody high kick, które będą za tydzień dwudziestego czwartego stycznia w Kole, więc tam w tle leciało właśnie K S W.
Tak.
Tam dzwoniliśmy też z Mateuszem do ludzi, ustawialiśmy też końcówki drabinek i tak dalej, wiesz, list startowych. Więc tak, pewnie, ja to jestem też fanem K S W, M M A, więc ja, ja zawsze oglądam też yy, takie wydarzenia, nie?
To jaka walka zrobiła na tobie, e, walka, skończenie, największe wrażenie wczoraj?
No co, no knockout to wiadomo, że wiesz, no fajnie Wiktoria też trafiła tym midlem na wątrobę, czy e, Wrzosek też, kurde, nieźle, no tak troszeczkę mm, obstawiałem, że będzie, to znaczy ogólnie to, co Bayer robił, to tak obstawiałem, że będzie dużo klinczował i tak dalej.
Arek, tak, tak.
E, Wrzosek dobrze to kontrolował, trochę nawet mnie zaskoczył tym, że nawet aż tak dobrze. E, no i co? No i pięknie trafił, tak? No wyczuł go w tempo generalnie i no i mega to zrobił, tak? Więc y, no już wiadomo, Parnasie to nie mówię, no bo to też kurde myślałem, że jak będzie p- parter, no to Heldzik coś tam może wyczaruje. Ale no, no ogólnie dobre, dobre, no, no walki, trzeba to przyznać, no.
Hmm?
Y, Bardzo mi się podobało K S W y, wczorajsze.
Już zbliżając się do końca, no też wczoraj e, na Oktagonie no było e, zakończenie turnieju e, Tip Sportu w wadze, no w swojej kategorii wagowej, wadze średniej, tak, no Krzysiek Jotko no bez żadnych problemów no poddał Kerima Angiska, który tam był jedną z największych gwiazd.
Widziałem też.
Nie wiem, czy miałeś okazję już, już to widzieć, a jak, jak ty w ogóle oceniasz ten poziom tej kategorii średniej w Oktagonie, no bo trzeba powiedzieć wprost, że Krzysiek tam wszedł i rozjechał. Wiadomo, w turnieju nie było Kincla, w turnieju nie było Muradowa, więc no ale jednak większy, poza nimi no tam większość tej kategorii średniej tam była.
Czyli nie było wszechstronnych zawodników M M A. Czyli sami, tamten jest sam, samym strikerem generalnie.
No nie było. No.
E, więc wiecie, no co ja mogę powiedzieć na temat oktagonu? Najlepszym przykładem jest to, że zawodnicy, którzy byli mistrzami oktagonu, dostawali ciężkie wpierdy w K S W.
Więc no to chyba jedyny jest jakby, mm, e, jakby to powiedzieć, e, odpowiedź na to wszystko, nie? No Oktagon robi teraz mega robotę, no nie da się ukryć, że widowiskowo mają tego, ten pik teraz u siebie, no ale no wydaje mi się, że poziomowo no K S W ma zdecydowanie mocniejszych zawodników niż, niż oni, no. No kto tam, no i Surdu też się bił przecież w K S W, ile miał? jeden dwa chyba.
Tak, tak, tak.
Eee, kto tam jeszcze się bił? No było, a był jeszcze ten chyba z sześć sześć, to też tutaj kurde ciężka weryfikacja była, więc no wiecie, no jest, jest różnica poziomów moim zdaniem, tak?
Ahmed Wila chyba, no.
Nawet jak oglądam, e, tam po jakieś walki oktagonu, no to widzę tą ro-, różnicę. No, o, Wawrzyniak przecież też, e, bi-, kurde, był też tymczasowym mistrzem, no.
Tak.
Choć Wawrzyniak taki koń też spoko, bardzo jakoś lubię go. E, no ale w K S W też nie, nie osiągnął nie wiadomo czego, tak? Jak był, nie?
Znaczy to też trochę był wtedy inny etap, wydaje mi się, że u niego w kariery.
Cześć. No też wcześniej to było, wiadomo, tak? Ale teraz na pewno by mu lepiej, e, też szło, ale no tak porównuję po prostu poziom, że wydaje mi się, że ta,
Tak, tak. Ale myślisz, poczekaj, sorry, że ci przerwę, ale myślisz, że ta czołówka oktagonu to już w tej wadze, wadze średniej, czyli no teraz no trzeba ich na Muradow, Kincl, Jotko, to byliby zawodnicy, którzy by mieli szansę, nie wiem, z tobą, Mamedem i Kuberem.
ta trójka, myślę na pewno, tak? To bez problemu, bo wiecie, Mu-, Muradow też bardzo dobry zawodnik, nie? Więc w U F C też sobie dobrze radził.
Też, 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 no.
Także wiesz, ciężko zweryfikować teraz ten, choć Jotko też uważam, że zawsze był dobrym zawodnikiem, wiadomo, był takim średniakiem w U F C, e, ale sobie radził generalnie, tak? Jest dobrym zawodnikiem, ale już myślę, że z Muradowem nie byłoby mu tak, e, łatwo jak z takim zawodnikiem w sumie jednopłaszczyznowym, nie? No bo on po-, on po-, on poddał tego, tego Ezechiela, tak?
No miałby najciężej na pewno, nie?
On ma? E, e, e,
Engizek, Engizek, Engizek.
o, to trudne nazwisko, to nie wypowiem. E, to, no to tamten nic w parterze nie robił, więc, e, tamten go złapał i po prostu se poddał, to wiecie, on dobrą stójkę ma, ale no parterowo no to słabo to wyglądało generalnie, nie? Więc, e, Muradow, no nie ukrywajmy, że no najlepszy tam z nich, więc taką walkę chciałbym zobaczyć, tak?
No słabo.
Więc, y, pewnie ta walka dojdzie do, do skutku, nie? Więc, y, pewnie teraz Jotko będzie z nim się bił, z Muradowem, no, tam w przyszłości, nie?
Bo tam jeszcze jest wiesz, opcja, że Will Fleury chce wejść do kategorii średniej, a jeszcze nawet zapraszał Krzyśka Jotkę na rewanż do dziewięć trzy, więc no też może być ciekawe, nie?
Ale to Jotko z nim przegrał, czy wygrał?
Nie, to było, wiesz co, to było wtedy na P F L-u, że to Will Fleury po bliskiej walce wygrał z Jotko, ale potem obaj wpadli na dopingu.
A, a, dobra, dobra.
Że najpierw jeden, potem drugi i no contest było, nie?
Dobra, to tak, już kojarzę, no. No, słuchajcie, no. Jotko bardzo dobry zawodnik, no więc fajne wzmocnienie na pewno tam, e, w tym oktagonie, więc Więc no co, no niech się pizgają i zobaczymy tych najlepszych pewnie w przyszłości w tym roku, tak? Bo ten Murat, no,
A chciałbyś takiego, takiego turnieju w K S W? Bo to wiesz, no jednak wiadomo, ten poziom był różny w tym turnieju, no ale jednak na koniec, wiesz, Krzysiek Jotko wychodzi z tym czekiem na trzysta tysięcy, dużym czekiem, tam wiadomo, jeszcze była kasa za, za walki osobne, no ale jednak to jest trzysta tysięcy euro na cztery walki, no to jest jednak pieniądz, no nie mały na pewno.
dużym czekiem. No to tak, tak, na waciki będzie, no.
<laughs> Chyba dziki będzie.
<laughs> Znaczy, no wiesz, po części u nas taki turniej się powoli tworzy, bo jest Michalski, jest Kuberski, jest Pawlak i jest Mamed tak naprawdę, nie? Więc w sumie taka czwórka tu się po- pojawia, więc taki można powiedzieć mini turniej by można zrobić. Choć wiesz, no ogólnie no, choć no tak, bo tam Muradow też jest mistrzem oktagonu, to?
Tymczasowym, no.
A, no tak, okej. No ty, to w sumie u nas też trochę.
W ogóle tam jest trochę teraz po, trochę posrane z tymi pasami, bo Engizek jest mistrzem, ale wczoraj ta walka chyba nie była o pas z tego, z tego, z tego co kojarzę, a Muradow wygrał pas tymczasowy z Kinclem, no i teraz wiesz.
A, no tak. No to w sumie u nas też jest trochę tych pasów, więc może podobnie mamy. <laughs> Ale no wiesz, u mnie jest trochę inna historia, no wiadomo, ja miałem kontuzję, ale mam trzy obrony pasa, więc jestem prawdziwym mistrzem, więc... Ale tam no tymczasowy mistrz też jest, wiesz, z obroną pasa, więc no nie, no trochę takie skomplikowane. <laughs> Ale podobnie jak do oktagonu, czyli jesteśmy podobni.
Jesteśmy po...
<laughs>
Czekałem na to stwierdzenie prawdzi-, prawdziwy mistrz.
No. <laughs> No może trochę.
To o, może trochę.
<laughs>
Okej, Pawełku, ja ci bardzo dziękuję, że znalazłeś dzisiaj dla mnie chwilę na rozmowę. Z mojej strony to będzie wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, kogoś wyzwać do walki, nie wyzwać, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
To jest twoja chwila prawdy.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> To był taki teleturniej.
Był, był, no.
Nie, wiecie, ja nikogo nie wyzywam tak naprawdę, no życie pokaże, z kim będę się bił tak naprawdę i wiecie, i już nie mogę się doczekać tych nowych chwil, które będą, i nowych wyzwań, więc ja muszę być gotowy po prostu na każdego przeciwnika. E, też po to trenuję codziennie ciężko i wierzę w sukces i w swój cel, więc e, zobaczycie, co będzie niebawem, może jakieś ogłoszenia, więc może będziecie troszeczkę zaskoczeni.